Przypomnijmy sobie historię kolędy, by na nowo doświadczyć jej wyjątkowości i piękna. Według tradycji autorem pierwszej kolędy, a właściwie pieśni bożonarodzeniowej, bo przecież nazwa kolęda jeszcze wówczas, wówczas w tym znaczeniu nie funkcjonowała, był święty Franciszek z Asyżu. To właśnie w trzynastym wieku ma początek ogromna popularność widowisk przedstawiających wydarzenia Nocy Betlejemskiej, w których wierni oddawali hołd nowonarodzonemu w ubogiej stajence dzieciątku. Podczas tych pierwszych jasełek nie mogło zabraknąć śpiewu, a zwyczaj kołysania dzieciątka upodobały sobie później klaryski i karmelitanki, śpiewając pełne macierzyńskiego ciepła wzruszające kołysanki. Od średniowiecza do szesnastego wieku pieśni bożonarodzeniowe różniły się od innych pieśni religijnych tylko tematyką. Oparte na wydarzeniach opisanych w Biblii, miały formę modlitwy i często wzorowane były na hymnach kościelnych, tropach i laudach benedyktyńskich.
Dobrym zdrowiu i chorobie, we wszelkim zdarzeniu. Być tam, gdzie Ty, Jezu malusieńki, być tam, gdzie Ty, pośród Twej stajenki. Być tam, gdzie Ty, gdzie i Matka Twoja, być tam, gdzie Ty, gdzie się śpiewa gloria. Być tam, gdzie Ty, Jezu malusieńki, być tam, gdzie Ty, pośród Twej stajenki.
Już serc do wszystkich serc uśpionych dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla tej miłości maleńkiej, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla tej miłości maleńkiej, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo Dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chrońmy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chrońmy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej.
Co roku w Wigilię wykonuje się tę cichą noc w kilkunastu językach. Zwyczajem uświęconym przez wieki śpiewajmy całą rodziną kolędy, pastorałki, po wieczerzy wigilijnej, w czasie świątecznych spotkań i w czasie koncertów takich jak nasz, choć kilka z nich. I życzmy sobie, żeby ta tradycja nigdy przenigdy nie zanikła.
Maleńki Jezu, przychodzisz do nas znów. Dobrym uczynkiem Ty pragniesz zwalczać zło. Maleńki Jezu, zostań tu, zamieszkaj w każdym z nas. Niech w naszych sercach żyje On na zawsze, każdy czas.
Chcieliśmy serdecznie podziękować za przyjęcie i za to, że możemy co roku chwalić Boga właśnie kolędując i popierając tradycje nasze narodowe. Prosimy o przekazanie gospodarzowi parafii.
Prezent na pewno zostanie przekazany. Dziękujemy bardzo wszystkim zespołom za to uświetnienie tego kolędowania. Tak patrząc i słuchając tutaj was wszystkich, to sobie pomyślałem, jest taka piękna łączność. Są dzieci, jest młodzież i są starsi. I to jest właśnie piękne, że te kolędy nie przemijają, bowiem jeżeli są zaszczepione od dzieciństwa, idą poprzez młodość, ale i także w starszym wieku. Jakże dobrze jest nie tylko słuchać kolęd, ale też i śpiewać. Bóg zapłać, niech Pan Bóg wynagrodzi wam wszystkim za to piękne dzieło, które tutaj tworzycie, a także Bóg zapłać wszystkim, którzy tutaj żeście byli, bo gdyby nie wy, no to dla kogo by było to śpiewanie? Wiadomo, że rzeczą najważniejszą także w każdym występie są widzowie. Dlatego bardzo wszystkim serdecznie dziękujemy. Bóg zapłać. Szczęść Boże.
I zapraszam teraz do wspólnego zaśpiewania kolędy.